Dzień dobry. Witam wszystkich oglądających w kraju i za granicą. Dotarliśmy na pierwszą miejscówkę. Jesteśmy w miejscowości Omiś. W zasadzie za tą miejscowością kawałeczek. To nasza miejscówka. Tak to wygląda. Pokażę to tutaj z boku. Tam za mną te góry, które się ciągną, piękne. Trochę dzisiaj wieje, ale to dobrze, bo jest bardzo, bardzo ciepło, słonecznie i ten wiaterek pozwala, że nie odczuwa się tak strasznie tego gorąca po prostu. To co za mną jest ładne, ale nie powalające. Teraz popatrzcie. Ja się obrócę. O, to jest widok z naszych drzwi kampera. Cała zatoka pięknie malowniczo położona. W towarzystwie mamy tutaj to drzewko. To jest oliwkowiec. Tutaj mamy krzak liścia laurowego, a tam poniżej mamy figowca. Także miejscówka bardzo fajna. Żeby nie być gołosłowny, teraz zerknę na termometr. Nie wiem, czy go tam będzie widać. O. W tej chwili tam mamy gdzieś 31,4. A temperatura powietrza oczywiście w przewietrzonym kamperze, także to nie jest tak, że tam jest cały czas zamknięte i ta temperatura rośnie. To tyle na razie. Droga przebiegła bez żadnych problemów. Troszeczkę trzeba się wyczekać na granicy chorwackiej. Podobno w weekendy nawet do 2 godzin. Myśmy stali jakieś 20 minut. I poszło to dosyć sprawnie. Reszta granic bez problemu.
Austriacy nam tylko pomachali, że mamy jechać dalej, nie sprawdzali kompletnie nic. <clears throat> Żadnych dokumentów, niczego. Drogi puste. Praktycznie są odcinki, że jest się samemu na drodze i nie ma żywego ducha. Dziwnie się trochę czułem, bo to takie osamotnienie na autostradzie, no to się chyba rzadko zdarza, a tu się zdarza. Co do miejsca, jak chcecie jechać, macie takie plany, jedźcie. Nie słuchajcie pierdół, które mass media was karmią. Wszystko działa, wszystko hula. Jedyny mankament, nie mankament, no. To, że jest pusto, nie ma ludzi. W miasteczkach troszeczkę tych ludzi można spotkać, natomiast na plażach to są jakieś sporadyczne osoby. No ale podobno rozmawiałem tutaj z właścicielem, ma się to zmienić z początkiem lipca. Zobaczymy. Nas już tu nie będzie. Jedziemy dalej. A gdzie to wam jeszcze powiem. To tyle. Moja żona tam gdzieś się chlapie. Chlapie w tej słonej wodzie. Widzę ją teraz. Przed chwilą była. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Życzę wam słońca, pogody. Zdecydowanie poprawia to nastrój i humor. To na razie. Ciao.